Cześć Ama, cześć Michał.
Cześć.
Witamy, witamy.
Ogromne gratulacje, drugi odcinek za wami. Toczycie grę dalej, jak emocje i samopoczucie?
<laughs> To jest oddech ulgi na pewno, bo to są bardzo duże emocje.
Mhm.
Także dziękujemy wszystkim, bo to właśnie dzięki widzom jesteśmy dalej.
Michał, a ty?
Wiesz co, jest ogromna radość, że Ama też się bardziej cieszy z tego tańca, mniej stresuje. Ja też przez to jestem trochę spokojniejszy po prostu, bo ten stres no, potrafi po prostu podciąć skrzydła i dużo zniszczyć naszej pracy, na którą my pracujemy na sali treningowej. I czasami pod wpływem stresu, a to krok się, nie wiem, zapomni, a to z rytmu się trochę wypadnie. I dzisiaj udało się to opanować, więc moja radość tutaj wielka, że pokazaliśmy po prostu to, co wypracowaliśmy, że ta praca, która była w tygodniu, nie poszła na marne. No więc radość, radość.
I oby tak dalej, oby tak dalej.
<laughs>
Właśnie 27 punktów i w tamtym tygodniu, i teraz. Czy to jest dla was jakaś też oznaka, że pracujecie na takim samym poziomie, czy jak w ogóle to odbieracie, tą punktację?
Kurczę, wiesz co, ja nawet szczerze i autentycznie nie zastanawiałam się w ogóle pod tym kątem. Wydaje mi się, że dzisiaj była tak surowa ocena, że my w tej dzisiejszej punktacji byliśmy jednak trochę wyżej niż w poprzednim odcinku, więc ja uważam to za progres. Mimo że to są te same noty, ja uważam to za duży progres. Na pewno mój, na pewno nasz wspólny. Także teraz ciężko pracujemy już od jutra <laughs> na kolejny taniec.
O której jutro się stawiacie na trening?
Wiesz co, jutro mamy też nagrania do tak zwanej NG, więc to tak od rana, tak.
Od rana po południe jakoś, no.
No rozumiem, no ciężki tydzień się i tak finalnie przed wami szykuje, bo zostajecie dalej, ale właśnie, moi drodzy, dzisiaj wszystkich na publiczności zdziwiło to, że jury było bardzo surowe wobec wszystkich. Czy to jest po prostu wynika z tego, że faktycznie w tamtym tygodniu było różowo-cukierkowo i teraz musiało być troszeczkę, wiecie, tutaj igiełek i szpileczek, czy faktycznie to wychodziło z tych waszych choreografii i z tego, jak się reprezentowaliście? Nie mówię tylko o was, tylko konkretnie o reszcie, o wszystkich.
Mhm. Wiesz co, wydaje mi się, że może pierwszy odcinek chcieli dodać nam otuchy, gwiazdom otuchy dodać i takiego kopniaka, a dzisiaj może tak, żeby nikt nie opadł na laurach, <laughs> jak to się mówi, to po prostu bardziej poczepiali się tych uwag technicznych i aspektów technicznych. I myślę, że oni super wykonują swoją pracę. To są doświadczeni tancerze, artyści. Oceniałem taniec pod względem technicznym, ale też pod względem artystycznym. Nam dzisiaj w mojej ocenie poszło lepiej niż tydzień temu i też w innym miejscu w tabeli znaleźliśmy się, <clears throat> więc myślę, że ta ocena zasłużona.
A ma miesiąc treningów tak naprawdę już za tobą. W tym momencie na jakim jesteś etapie? Co czujesz? Zmęczenie, ekscytację, stres, nerwy? Jak w ogóle ciebie to wygląda?
Totalną ekscytację i tak jak śmieję się, mam takie powiedzonko, że płyniemy dalej. Także bardzo się cieszę, że będę miała możliwość sprawdzić się w innym tańcu, tym razem takim z serca emocjonalnym i mam nadzieję, że te emocje uda nam się przenieść na choreografię, jak i na odbiór widzów.
A wy czytaliście w ogóle komentarze po waszym ostatnim występie w pierwszym odcinku?
W pierwszym odcinku, tak, jak najbardziej. Dzisiaj jeszcze nie miałam takiej przestrzeni, żeby to zrobić, ale w pierwszym taki to też jest bardzo cudowne. Tu wielkie chapeau bas dla wszystkich autentycznie z serca, że jesteście, że walczycie o nas, bo to czuć, naprawdę to czuć.
No właśnie, mimo tego, że mieliście te 27 punktów też w pierwszym odcinku, bardzo dużo osób, widzów i publiczności przed telewizorami komentowało waszą choreografię na ogromny plus. I właśnie teraz pytanie takie, czy bardziej przywiązujecie wagę do komentarzy widzów, czy do jury?
Wiesz co, no ten program się rządzi swoimi prawami. Tu chodzi o emocje, żeby wzbudzać te emocje za każdym razem. I cudowne jest to, że mamy rzeszę ogromnych wspólnych fanów, którzy idą za nami jak w ogień, bronią nas i to jest niezwykłe doświadczać tego, szczególnie mi, pokazując się z takiej szczerej, autentycznej strony, jako normalnej dziewczyny po prostu.
Ale Michał, coś dodasz?
Myślę, że <clears throat> ocena widzów jest dla nas tak samo ważna jak ocena jury, nawet może ważniejsza, oczywiście nie ujmując tutaj jury, ale to ostateczną szalę na tej wadze mają głosy widzów, dlatego bardzo zależy nam na tym, żeby tańczyć z serca, żeby tańczyć dla nich, żeby oni doceniali naszą pracę. I cieszymy się, że w tych gorszych momentach tutaj od strony technicznej i oceny jury możemy na nich liczyć po prostu i to dla nas taka ogromna moc i wiatr w żagle, że mamy ludzi po swojej stronie i też taka motywacja, żeby ich nie zawieść, żeby te występy z tygodnia na tydzień były atrakcyjne, coraz fajniejsze. Bo skoro oni tak z nami stanęli, to my też chcemy jak najlepiej, jak najwięcej dać od siebie dla nich.
A czy krytyka was napędza, czy trochę hamuje?
Bardzo motywuje. Ja jestem taką duszą walczącą zawsze, więc niezwykle nas motywuje. Poza tym, wiesz, tak jak już Michał tutaj wspomniał, to są profesjonaliści. Warto nie stawać okoniem wobec tego, co mówią i jak nas oceniają. To też jest ich praca, rola w tym formacie. I brać to do serca, wiedzieć, nad czym pracować. Także wiemy i dalej do przodu.
No i moi drodzy, ja trzymam za was kciuki. Wiecie, co tańczycie za tydzień?
Nie wiem, czy my możemy to mówić, czy nie. Ja nigdy nie wiem.
Nie, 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 nie.
No dobrze, coś wolnego czy szybkiego?
Nie, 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 nie możemy mówić, ale tak.
Chociaż tyle zdradzę.
Szybkiego, ale w ramię.
Okej. No więc to na razie będzie naszym widzom musiało wystarczyć, moi drodzy.
<laughs>
Czego mam wam życzyć na ten tydzień?
Och, zabawy, luzu, spontaniczności i tego, żeby ta prawda, która w nas jest, nas nie opuszczała.
No więc słuchajcie, tego wam życzę. Dużo fanu, treningów, no i dajcie czadu na parkiecie już za tydzień.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Dzięki bardzo, do zobaczenia, cześć.